Hello widzowie, dziś nagramy odcinek o pająkach. Jak się wam spodoba, to łapeczka w górę, a jak nie, to łapka w dół. Nie przedłużamy, idziemy do odcinka. Tutaj widzimy, że pająk jest w dobrym stanie na razie.
Chcesz soku?
Widzimy tutaj krzyżaka. Ten krzyżak to tak w ogóle
Mamo, mam pytanie.
ogrodowy.
Możemy pojechać do sklepu yy, po mój komputer jednego
No, taki krzyżak fajny. Jeden jest w dobrym stanie, a drugi w złym.
Możemy?
Drugi w złym, dlatego, bo go zabił ten krzyżak. Widzimy ten. Ten pająk się wkurzył. Ładna jesteś. Tego pająka to już mamy. To chodź. No pajączku. To teraz pokażę wam kątnika, bo ten się wkurzył. Dość. Wiem, że kątnika wam już pokazywałam w innym odcinku, ale nie mam innych pająków, więc proszę. Pokażę wam go jeszcze trochę. No. Takiego kątnika to jeszcze nie widzieliście, tak? To poczekajcie. Zaraz wrócę tu do was, tylko muszę iść na chwilę stąd. Idź od i idę szukać much. Ty popilnuj odcinka. Powiedz, że zaraz Michał wróci, okej? I powiedz szybko.
Idź powiedzieć, że zaraz wracasz.
Zaraz wracam. Idę poszukać much do tych rzeczy. Okej? To ten wiaderek?
No.
Um, wrócę za kilka minut. Um, wiecie, jak wam się spodoba odcinek, to łapeczka w górę. A jak nie, to w dół. Dobra, mi się nie chce łapać w dół. Potem połapię i potem nagram następny odcinek. A teraz to jeszcze nagrywam. Dobra. Sorki, nie złapałem żadnego, żadnej muchy, bo nie chciało mi się. Potem połapię. A teraz to jeszcze um, muszę pokazać tutaj kitka. Takiego kota. Ten kot ten nie przyjdzie tak szybko. Przynieś go. Nie już.
Przecież Antek przecież rozwalił talerzyk. Jest kotek.
Kitek po prostu. Patrzcie. Widzowie, patrzcie. Tutaj jest mój kotek. Pokaż no. Tylko jeden raz. To teraz cześć i daj do kamery. Oba! Kitka raczej, kitka! Ładna, co? Kotku, już schodzisz. Schodź. Schodź już. Teraz kitek. Miałek. No, idź już. Teraz... Co? Dobra. Tu teraz ci pokażę tego kątnika.
Kotek. Przecież to jest
Dobra, ty, ten kątnik jest już pokazany dość, więc y, potem przejdziemy do kątnika, jak go karmimy. Dobra, y, potem połapię inne pająki i wam przyniosę. Przyniosę... A, właśnie. Ja żadnych konkursów nie ogłaszam. No, ale nie ogłaszam żadnych konkursów.
Tu? Wiesz co?
Pok. A mamo, mogę ogłosić konkurs? Nie, nie ogłaszam konkursów. Na razie. Na razie nie ogłaszam konkursów. Kiedyś ogłoszę, dziś nie. No!
Co ty powiedziałeś? Wojtek, to nie... Czarny komentarz.
Widzicie? To to właśnie jest y, krzyżak. Ale to nie jest taki krzyżak zielony. Krzyżak zielony ma mój, mój brat. To jest krzyżak brązowy, ale taki zwykły po prostu krzyżak. Y, Inni mówią, że... Y, t, y, poczekajcie. Kiedyś mówili, że do ośmiu centymetrów tylko może rosnąć krzyżak. A do ilu? To ilu?
Krzyżak może wyrosnąć do pięciu centymetrów. Długości.
No właśnie. Mój brat jest znany na pająkach. Patrzcie, jeszcze wam pokażę tego krzyżaka i kończymy. Kończymy odcinek. Panara. Widzimy się za kilka godzin.